Oto 5 kroków, które pozwolą Ci poznać prześliczną, ogarniętą, inteligentną dziewczynę o wspaniałej energii, którą z dumą będziesz mógł przedstawić rodzinie i przyjaciołom. Po pierwsze, zdefiniuj swoje oczekiwania. Określ, co dokładnie oznacza dla Ciebie, że dziewczyna ma być wartościowa. Co dokładnie oznacza dla Ciebie to, że ma być atrakcyjna fizycznie. Określ też, jakie lubisz poczucie humoru, jakiej energii szukasz u drugiej osoby. Sprecyzowanie tych cech pomoże Ci się skupić na odpowiednich osobach oraz odpowiednio dostosować swoje działania. Po drugie, rozwijaj swoje zainteresowania. Zacznij angażować się w kręgi, wydarzenia, warsztaty czy wyjazdy dla osób, które mają podobne wartości i zainteresowania. Więc na przykład, jeżeli interesujesz się jogą, możesz poznawać dziewczyny po zajęciach z jogi. Jeżeli lubisz zdrowy styl życia, możesz zacząć chodzić na zajęcia grupowe na siłownię. Jeżeli szukasz kogoś, kto podobnie jak ty jest osobą wierzącą, możesz wybrać się na przykład na wycieczkę do Częstochowy. Nie siedź w domu, wychodź na zewnątrz, aby każdego tygodnia mieć przynajmniej dwie, a najlepiej trzy okazje do poznawania nowych osób podczas aktywności w grupach. Jeżeli możesz pracować poza domem, pracuj poza domem. Wychodź z mieszkania i spędzaj jak najwięcej czasu z ludźmi na zewnątrz. 3. Bądź otwarty, pozytywny i komunikatywny. Proaktywnie pojawiaj się w miejscach, gdzie jest dużo ładnych dziewczyn i rozpoczynaj rozmowy. Zadawaj pytania, aktywnie słuchaj i dziel się swoim życiem. Budowanie umiejętności zagadywania, rozmowy oraz znajdywania punktów wspólnych to klucz do znalezienia kogoś, z kim będziesz mógł zbudować szczęśliwą relację. 4. Kontynuuj rozwijanie swoich umiejętności międzyludzkich. Stale pracuj nad swoją pewnością siebie, umiejętnością rozpoczynania rozmów, umiejętnością prowadzenia interesujących konwersacji oraz wprowadzania flirtu i emocji w Twojej rozmowy z dziewczynami. Stanie się naprawdę dobrym w rozmawianiu z dziewczynami wymaga praktyki, więc praktykuj to regularnie i stale szukaj nowych, kreatywnych sposobów na sprawienie, aby Twoje rozmowy były jeszcze ciekawsze. Bo im więcej tego robisz, im więcej ślicznych dziewczyn poznasz, tym Twoje szanse na znalezienie pięknej i wartościowej kobiety są coraz większe. 5. Dobieraj partnerki przez filtr chemii i racjonalności. Zwracaj uwagę na to, jak swobodnie czujesz się w towarzystwie drugiej osoby. Czy potraficie żartować? Czy macie podobne spojrzenie na życie? Czy czujesz się tak, jakbyś od zawsze ją znał? To będzie elementem chemii. Ale uwaga, chcesz również analizować to, czy ta relacja ma sens. Czy długoterminowo osoba, którą poznajesz, naprawdę do ciebie pasuje na wielu poziomach. Bierz tutaj pod uwagę wasze zainteresowania, plany na życie, miejsce zamieszkania i kontrastuj to ze swoją wizją i planami na przyszłość. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zagadywać i prowadzić rozmowy ze ślicznymi dziewczynami, napisz do mnie wiadomość flirt, a wyślę Ci bezpłatny e-book, w którym dokładnie tłumaczę, jak flirtować z pięknymi dziewczynami, aby wzbudzić ich zainteresowanie i spotkać się z nimi na randkę.